Szybki film. Wiem, że dopiero wczoraj założyłem kanał. Ale robią wszyscy. Prawie no wszyscy. Ale chcę to zrobić. Chcę zrobić daily dwuroczne. Roczne daily. Roczne daily chcę zrobić rok do 2020 roku. Chcę zrobić daily. Tak jest. Chcę zrobić daily do 2020 roku i to robię. Filmy są tutaj, ale to nie jest jeden film. To jest o 12:50. Nie ma warto. Dobra, filmy będą się pojawiać prawie cały czas. Więc elo. Nara. Chyba elo, nie? Nara, zostawcie suba i łapę w górę. Masnoni.